Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie, aż w szczególności witam serdecznie wszystkie panie, które dzisiejszego popołudnia nas odwiedziły, ale to nie ja dzisiaj jestem gospodarzem. Gospodarza właśnie zapraszam na scenę pana marszałka województwa warmińsko-mazurskiego Gustawa Marka Brzezina. Bardzo serdecznie witam, panie marszałku.
Dobry wieczór Państwu, dzień dobry Państwu jeszcze. Jest wczesna pora, jest mi niezmiernie miło wszystkich Państwa przywitać na dzisiejszym koncercie, którym to samorząd województwa wyraził wolę i radość uhonorowania nasze panie z regionu Warmii i Mazur poprzez bukiet muzyki, bukiet melodii, poprzez też słowo, które dzisiaj będzie mówione. Z tą wielką radością pragnę serdecznie przywitać panie z regionu Warmii i Mazur i podziękować za przyjęcie zaproszenia. Szanowni Państwo, z dumą i satysfakcją obserwujemy, jak w każdej sferze życia zawodowego, społecznego, gospodarczego Panie z regionu Warmii i Mazur są bardzo aktywne, bardzo partnersko, mocno podnoszą wartość naszego województwa i w sposób szczególny świadczą o naszym regionie. Zarówno jest to w sferze i polityki, i samorządów, i świata nauki, i w służbach mundurowych, w administracji. W każdej dziedzinie jesteśmy dumni z pań osiągnięć, z pań sukcesów. Serdecznie, serdecznie w imieniu samorządu województwa dziękuję za ten stan rzeczy. Szanowni Państwo, szanowne Panie, dziękując, pragnę w imieniu również samorządu złożyć najlepsze życzenia. Za parę dni będziecie Panie obsypane kwiatami, ale już dzisiaj pragniemy Wam serdecznie podziękować za to partnerstwo, za wspólne, odpowiedzialne działanie i te związane z pracą zawodową, ale również i te osobiste, za nasze rodziny, za pokoleniowość tych rodzin. Serdecznie, serdecznie jesteśmy Paniom wdzięczni i serdecznie dziękujemy. Życzymy wszystkiego, co najlepsze. Zdrowiu, pomyślności, radości dnia codziennego, w uśmiechu. Niech przebiega nie tylko Dzień Święta Kobiet, ale każdy dzień obecnego roku i następnych lat. Wszystkiego dobrego, szanowne Panie. Jesteśmy naprawdę z Was dumni i jesteśmy dla Was przyjaciółmi i partnerami. Cieszymy się, że dzisiaj możemy spędzić razem czas na tym miłym koncercie. Szanowni Państwo, zaproszę jeszcze, tak jak powiedziałem, będzie słowo mówione, zaproszę jeszcze pana profesora Stanisława Achremczyka, który powie parę słów w dalszej części koncertu o sferze miłości, o sferze takiej, gdzie kobieta jest osobą dominującą. Więc z tą wielką radością będziemy słuchali tych słów. Wszystkiego dobrego, miłego wieczoru.
Dobry wieczór. Bądź moim natchnieniem, że świat zmienię przeświadczeniem. Pięknym bądź.
Bo skąd mam je wziąć? Zły czas unieważni. Daj znak mojej wyobraźni. Myślą my, bądź jak czuły ryb.